Nagrywanie na YouTubie jest coraz bardziej popularne, jednak czy tylko pieniądze i słowa to jest to, co faktycznie YouTube daje? Według mnie nie. I mam 3 lekcje, które ja wyniosłem przez ostatnie lata nagrywania, a trzecia to jest taka, o której bardzo mało osób mówi i myślę, że to powinno być bardziej rozpowszechniane. Zapraszam do oglądania. Nie każda osoba, która przychodzi, to jest kolega czy przyjaciel. Pierwszą rzeczą właśnie to jest to, że nie każda osoba, która przyjdzie i faktycznie zostanie na dłużej, to jest przyjaciel. Chodzi ogólnie o to, że w przypadku, kiedy ludzie oglądają i niby wspierają, niby jest wszystko ok, a za plecami potrafią bardzo duże brudy wyciągać na daną osobę, przez co tak naprawdę ciężko jest zobaczyć, która osoba jest faktycznie przyjacielem, a która jest tylko widzem po prostu, który sobie od czasu do czasu coś obejrzy. Całkiem sporo dużych youtuberów się o tym przekonało. Się okazało, że osoby, które najpierw są widzami, później są moderacją, później są kumplami, okazuje się, że robią to wszystko po to, żeby się po prostu na plecach wybić i mieć tak naprawdę daną osobę w dupie. Ja powiem wam z własnego doświadczenia przez ostatnie lata spotkałem się z tym wielokrotnie, jednak najbardziej co mi zapadło tak w pamięć, to jest fakt, że jak streamowałem jeszcze na YouTubie i streamowałem Forza Horizon, gierkę, która wtedy była dosyć popularna, bo nie każdy jeszcze miał do niej dostęp. Przyszło dużo osób od jednego z youtuberów i wydawałoby się, że dla osoby, która ma 100 subów i 30-40 osób na live'ach, to jest dużo i to jest sukces. Okazało się, że w momencie, kiedy ja przestałem grać, ci ludzie najpierw zaczęli atakować moje filmy łapkami w dół, później zaczęli pisać komentarze, że nie warto mnie oglądać, później zaczęły się jeszcze inne brudy i summa summarum osoby, które myślałem, że pomogą mi w tej całej mojej przygodzie YouTube'owej, po prostu wyszły mi tak naprawdę bokiem po prostu. Dlatego trzeba uważać na osoby, które wprowadza się bardziej w te życie swoje prywatne, czy też swoją karierę, bo później można niestety się źle przekonać o tym. Nie sprzęt, a technika zrobi z ciebie zawodnika. Coś, co myślę dużo osób zna, jednak nie każdy bierze pod uwagę to, że na YouTubie również to się sprawdza. Chodzi ogólnie o to, że sprzęt jest tematem, który jest popularny wszędzie. Chodzi o to, że trzeba mieć naprawdę niby nie wiadomo jaki sprzęt, żeby faktycznie się wybić, faktycznie coś zrobić. Otóż nie, dlatego że ja sam miałem taki tok rozumowania przez jakieś 4 ostatnie lata, dlatego też zebrałem dużo sprzętu, ale to nie jest to, na czym powinniście się w ogóle skupić, bo Ludzie, którzy nie mają tego sprzętu, potrafią mieć kilka milionów wyświetleń. To nie chodzi o to, żeby, nie wiem, mieć jakieś tła, jakieś rzeczy nie wiadomo skąd, bo tak naprawdę nic to wam nie daje poza jakimś tam efektem wizualnym, a ludzie przychodzą albo po to, żeby zrobić sobie małą odskocznię od dnia codziennego, albo żeby się czegoś nauczyć, dlatego poradniki są na przykład tak bardzo popularne. I w poradniku na przykład nic wam nie da, żaden sprzęt wam nie da tyle, co wasza wiedza. I tą wiedzę trzeba przekazać, a nie sprzęt, którym nagrywacie. A z własnego doświadczenia wiem, że chodzenie za sprzętem to jest coś, co tak naprawdę bardziej człowiek traci niż zyska, dlatego że ja obecnie nagrywając aparatem, nagrywając oświetleniem profesjonalnym, nagrywając jakimiś innymi rzeczami, mam tyle samo wyświetleń, jak nie mniej, co nagrywałem kilka lat temu zwykłym telefonem bez nawet mikrofonu. Chodzi ogólnie o to, żeby naprawdę starać się trafić do odpowiednich ludzi, którzy są zainteresowani tym, co chcecie powiedzieć, co chcecie przekazać, a nie skupiać się tylko i wyłącznie na sprzęcie, którym nagrywacie, bo człowiek skupia się na tym, a zapomina tak naprawdę, co daje wartość po prostu widzom. No i wisienka na torcie, czyli cierpliwość to podstawa, dlatego że mało osób wie, że YouTube tak naprawdę nim dłużej na YouTubie jesteście, nim dłużej nagrywacie, tym YouTube po pierwsze wie doskonale, jakie osoby chcą was oglądać, po drugie wy sami uczycie się dużo więcej za każdym razem, kiedy ten film się pojawia, niż to, żeby po prostu w jak najkrótszym czasie się nie wiadomo jak wybić i później nie jesteście na to przygotowani, nie jesteście przygotowani na to, że ludzie będą zadawać mnóstwo pytań, nie jesteście też przygotowani na hejt, nie jesteście przygotowani na, żeby po prostu nie zatracić się w całej tej popularności, w całym tym wszystkim, bo ludzie, którzy się wybijają bardzo szybko, też bardzo szybko spadają. Mam takie wrażenie przynajmniej. I dlatego zamiast skupiać się na tym, żeby wybić się jak najszybciej, trzeba się skupiać po prostu na tym, co potraficie i co możecie jeszcze potrafić za jakiś czas, bo YouTube jest taką platformą, gdzie poza tym, że można trafić do nowych osób, to również uczycie się podstawowych rzeczy montażu, podstawowych, nie wiem, jakiejś fotografii, jakichś innych rzeczy, które można wykorzystać w życiu, nie tylko na samym YouTubie. I to jest, myślę, że jedna z najważniejszych lekcji, które ja przynajmniej wyniosłem w ostatnich latach. I dlatego też staram się przekazywać takie informacje, bo większość ludzi myśli, że wybicie się to da tylko sławę i YouTube tylko się do tego nadaje i nic więcej. A summa summarum może być tak, że Na przykład, nie wiem, jesteście dobrzy w grafice, stworzycie kanał o grafice i później za jakiś czas stworzycie filmy, gdzie będziecie tworzyć grafiki. Czy jakaś muzyka, ile osób, które śpiewają, zaczęły nagrywać na YouTubie, nie po to, żeby się wybić, tylko po to, żeby pokazać muzykę, którą śpiewają, tak? Dlatego warto cieszyć się z małych kroków, które tworzycie, które za każdym razem stawiacie, kiedy wprowadzacie nowy film na YouTube'a, czy to są również kwestie Instagrama, jakichś innych social medii. Wszystko związane jest z tym, że każda kolejna produkcja, każdy kolejny post to jest coś, czego mogliście się nauczyć w poprzednim razie i możecie to przekazać dalej. Dlatego warto jest być cierpliwym i warto jest wyciągać wnioski odpowiednie do tego, co tworzycie. A jeśli zgadzacie się ze mną, to napiszcie w komentarzu, napiszcie też, co sądzicie ogólnie o tym temacie, a ja was zapraszam do kolejnego materiału, który macie tutaj przypięty. Trzymajcie się i do zobaczenia.